Dobra, zobaczymy w środku. No, ale powiem ci, że może
Czuję się jak Pikachu. Wow, super auto. Pika Pikachu. I co, czujesz się komfortowo?
Pikachu.
Bo myślę, że kurwa jesteś ściśnięty <laughs> tam w tym samochodzie, jak w maluchu siedzisz.
Trochę jest mało miejsca, to fakt.
No raczej, ty się nie masz gdzie posunąć do tyłu.
Jezus, powiem wam, że uderzam głową wszędzie.
<laughs> Muszę stąd wyjść, czuję się klaustrofobicznie.
No, powiem ci ciasno i może to się da obniżyć.
No raczej, nie? Mhm. Może to się da wymontować, Rafał, z czasem.
Czekaj. To jest w ogóle skrzynka. No, powiem tak. To wykonanie, to będzie podrapane za sekundę, nie?
Nie wiem, ale to...
To powinno czymś być obłożone.
<laughs> Rafał sobie.
Poczekaj, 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 poczekaj. Czy da się to siedzenie obniżyć? Oprócz... Co ty?
Ale już nie bardzo, bo tu już ma...
Nie da rady, no ja po...
No bo tu już masz z tyłu, poczekaj, bo tu masz z tyłu podniesione. Musisz... Rafał, weź to podnieść do góry, bo masz fotel położony i nie możesz, bo cię blokuje.
Co?
Poczekaj.
Nie, nie mogę niżej w ogóle.
Aha, teraz spróbuj. Bo blokował fotel.
Nie, już jestem najniżej. No to nie jest dla mnie auto. Fajny tutaj gadżet, bo fajne ekrany.
Beznadziejny. Nieprawda.
Nie podoba mi.
<laughs> Nieprawda.
No nieprawda, mi się to nie podoba na przykład strasznie.
Prawda.
Jezus Maria, to...
Wiesz, co mi się najbardziej podoba w tym samochodzie?
Co?
Drzwi wyjściowe.
Otwieram i wychodzimy.
<laughs> I wychodzę.
Dobra, bardzo przepraszam. Nic z tego nie będzie, to ten tutorial będzie słaby. Jeszcze zobaczymy Jaecoo. Z zewnątrz wygląda samochód w ten sposób.
Ale nie, faktycznie dla ciebie to się nie zmieścisz.
Co ty, to jest za małe auto dla mnie. Ja myślałem, że to... A to? To z tyłu to jest coś większego chyba. O, do tego może wejdziemy. Poczekajcie, słuchajcie. To jest też Omoda. I to jest Omoda już ta większa. To jest Omoda 9. O, tu możemy wejść.
Już Chińczycy są mali, nie?
No, chyba. Życie. Słuchajcie, wbijamy się tutaj. O, też, o. No tutaj mam trochę ja wiem, poczekaj.
Nie porę się z Tomkiem.
Czy ja mam tu więcej miejsca? Czy ja mogę w ogóle... Pierdolę w ogóle.
Wyglądasz jak dziecko na nocniku.
Kto to?
<laughs>
Ja szczerze to nawet powiem wam, słabo widzę tutaj.
No.
1,90 m prawie. Może trochę krótszy jestem teraz, bo starszy, ale szczerze, nie podoba mi się to, nie?
Nie no, tandetny.
No, wiecie, szczerze, no cena, cena, nie wiadomo, bo to te wszystkie obicia tutaj no, będzie zniszczone szybko, coś czuję.
Dlatego jest tańszy. Bo my na początku poszliśmy do Volkswagena, a nie powinniśmy tego robić.
No, ale przynajmniej mamy porównanie, tak?
No, nie powinniśmy tego robić, bo teraz to już, no właśnie.
Jakość, a jakość. Jestem wściekły trochę na siebie, że się tu umówiłem, a nie tam.
No widzisz, nie słuchałeś mnie.
Ale nic, trzeba wszystkiego spróbować. Szczerze, no to, bo to człowiek oczami często kupuje, nie?
No. AI robi furorę.
Chciałbym się zapytać, czy można to siedzenie obniżyć. Bo ja szczerze tu się bardzo źle czuję. Ja siedzę na wysokości tego aparatu tutaj.
No bo to jest takie klaustrofobiczne. Rafał, no ja nie czuję się komfortowo, a jestem ile mniejsza od ciebie. Czuję się taka, wiesz.
No takie to za bardzo jest tu wszystko, nie?
No.
Zabrali bardzo dużo miejsca, słuchajcie, nawet na nogi przez ten cały kokpit. Nie wiem, po co to wszystko. Coś tu ukryte jest, jakaś lodówka? A tu półka jest, słuchajcie. Ta, to takie coś zrobili.
Dajcie, jak to się otwiera. On coś czuje, że Polak za granicą. Już teraz kumam, tu jest jakaś półka, ale po co? O nie, idziemy zobaczyć jeszcze Jaecoo. Nic z tego nie będzie, coś czuję. Test drive zaliczymy, bo bagażnik nawet spoko. To jeszcze zostajesz tam. Chyba już musisz zostać.
O, a pokaż mi, jak to się stąd. O, tu, to. Tu się otwiera. Nie, dziękuję za taki samochód. Wolę moje mini.
No nic. Wiecie, no jest kawał samochodu za tą cenę, nie oszukujmy się, tak?
Nie no, cena nie jest zła. Wiesz, bo masz cenę w stosunku do jakości, jest okej.
Zero. Sylwetka nawet, nie. Po zamknięciu bagażnika wygląda na pewno trochę lepiej. O, ale tu co to? Oj, oj, oj. Słuchajcie, to trzeba dotknąć, żeby mieć porównanie kilka aut. Nie ma nic to wspólnego z jakością niemiecką na pewno. To jest bardziej bliskie chińskiej jakości. Także tak to wygląda. Idziemy jeszcze zobaczyć jedno z tych aut. Za chwilę. Pozdro, lecimy dalej. Dobra, to jest ta siódemka, tak? Bo jeszcze są niby dziewiątki, trochę większe.
A tu masz, zobacz, ile 680.
Są dwa rodzaje, bo jedno jest z silnikiem benzynowym, jedno jest elektryczne.
A gdzie tu jest cena?
Cena będzie...
To jest to?
Tak, one są tanie te samochody, nie?
No to w stosunku do ceny to one mają dobrą jakość, nie?
Pierwszy rok podatku drogowego ile? 680? Volkswagen miał 540, drugi rok miał 190, tak jak tutaj.
Ale niektóre, właśnie, bo niektóre masz za darmo, nie?
Dlaczego to auto jest tak drogie? A to elektryki. Ten ma pewnie silnik benzynowy, no ekrany odpalone.
Ale ten jest na przykład lepszy, zobacz, ten jest lepszy w środku niż tamten. Ten jest lepszy w środku.
No ten Jaecoo już lepiej wygląda, dobra. Ja tak mówię Jaecoo, tylko o!
Jest fajny.
Nawet człowiek się zmieścił.
No nie, jest lepszy. Nie, nie jest taki klaustrofobiczny, nie?
Jestem w szoku.
I ten ekran masz fajnie duży.
Można telewizję oglądać.
Już mógł SMS-y pisać.
No, włącz coś.
Nic nie włącza specjalnie.
Tu jest fajna gałka ogólnie. Tak to przyjemne.
Fajna gałka.
O, jeżeli chodzi o Omodę, a to już tu powiem, że to auto wygląda lepiej. Jest trochę wąskie, uważam.
No nie, no zdecydowanie lepiej. Nie jest super, ale wygląda lepiej. A co to jest to? Ja nie wiem. Aha, to jest na wiewiórkę. Myślałam, że to się otwiera.
Już schowek, tak? Ten ekran mały, pewnie tutaj minimum informacji, prędkość, bla, bla. No i cały panel kontrolny tu na ekranie. Quick control. Macie cały samochód, nie wiem, czy to się rusza.
23 tysiące kosztuje, to nie jest no?
Co ty gadasz?
Nowy.
To za te pieniądze to nie kupicie samochodu praktycznie normalnego.
To jest nowy, nie? Nowy, nowy.
Te gadżety mnie denerwują, to tak wygląda trochę daciowato, nie?
No jest taki.
Tak naprawdę to mi się nie podoba, nie wiem, no każdy ma swój gust, ale ogólnie to jest tak na zapstrokato dla mnie. Są paski LEDowe, jak widzicie. Pasek LEDowy też zapalił się tutaj. To jest bałagan, to jest straszne ogólnie. Tu przód jeszcze do zaakceptowania. Idziemy zobaczyć z tyłu, będzie pokazane bardziej, jak wygląda ten środek. Mamy test drive umówiony, więc może jeszcze to Nie, no wygląda mało toksycznie tak stąd, nie? Tylko że bardziej mi to Dacię przypomina. Te siedzenia, ta skóra, powiem wam, miękka. Nie wiem, czy to szyberdach jest? Chyba coś tu jest odsłaniane. Chyba tak, nie widzę tylko jak. Pewnie jakoś automatycznie tam z tego panelu kontrolnego z przodu. Bagażnik. Nie nastawiam się źle do tego auta. Ogólnie jakoś mało miejsca jest w tym samochodzie. Jak to się otwiera? Ktoś mi to powie. Jest tu jakiś guzik.
Nie nastawię się źle, ale nie ma szans, żebyśmy go kupili.
O! Ale to jest tak jak wiecie... Jezus Maria, to jest...
Jabłko.
Nie wiem, z czego to jest zrobione, ale to jest słabe. Powiem wam, słabe. No jest mało jakości w tym wszystkim. No, bagażnik taki. To wygląda na kształtem, że to duże auto jest, ale to jest tak o.
A może nie dałeś czasu temu, bo może...
Dobra, ogólnie to jest dla małej rodziny samochód. Nie dla mnie, nie dla wysokich osób na pewno. Tak, to wygląda jak takie właśnie duże auto, ale to jest napompowane tylko. To naprawdę malutki samochód. Dobra, idziemy zapytać o ten test drive. A tam co stoi? Tam, co to jest? Jeszcze przy okazji, co to jest? A, to może takie coś lepiej, Ewcia. <laughs> Lotus? O kurde. No już macie 3 razy tyle, nie? Można otworzyć w ogóle? Nie, zamknięte. To tylko na specjalne życzenie. Ale wygląda pięknie. Dobra, lecimy. Dobra. Poczekamy, przejedziemy się tą Omodą, bo
Komodą jeszcze nie jeździłam.
Jaecoo jest małe. To wygląda tak, słuchajcie, na filmach, na zdjęciach to wygląda, jakby to był jakiś duży samochód. To jest naprawdę mały samochód. Także miejcie to też na uwadze. Okej, so ten samochód jest największym samochodem, jeżeli chodzi o Jaecoo. No jedyna rzecz, która mi najbardziej dokucza, to jest wykończenie tych drzwi. Fajny pasek LEDowy, klamka i tak dalej, ale to jest po prostu jakiś bałagan dla mnie. Jeżeli chodzi o przód i przód tak naprawdę kierowca, pasażer, no jest ok, ale dalej mam takie wrażenie, że ten samochód jest wąski. Mało przestrzeni dla mnie, jako dla chłopa <clears throat> tej wagi, tego wzrostu, wiecie, 120 kilo, 190 wzrostu.
Fajnie to wygląda, mówię, ale mam wrażenie, że jest bardzo wąski w środku. I jest krótki. Nie? Więc pan powiedział nam przed chwilą, bo czekamy na swoje miejsce, że największym samochodem z tych samochodów, które to nie mają Omoda czy Jaecoo, to będzie Omoda 9, właśnie ta. Ta jest rozładowana, dlatego też nic tu nie działa. Szczerze, ładnie to wygląda. Ładnie. Jest tak wszystko zbalansowane, oprócz tych guziczków tutaj, które mnie też drażnią, ale cały przód, tu kokpit, to jestem pod wrażeniem, powiem wam szczerze, a szczególnie czekam, aż odpalony będzie ten ekran, bo da się to zaakceptować. Jedyny minus, uważam, to jest miejsce na nogi. Czujecie się bardzo tutaj zamknięci, tu nie ma przestrzeni w ogóle. Tu całą nogą dotykam schowka i całego boku. Nie wiem, czy to jest wina tego, że to siedzenie może wysoko siedzi.
Nie musimy czekać tu na ten test drive, to po prostu.
Dam mu szansę. Dam mu szansę. Przód, tył.
Ja już go skreśliłam.
Ja dam mu szansę, bo chciałbym zobaczyć, jak moje ciało będzie tutaj się czuło po obniżeniu tego siedzenia.
A ja nie.
Ogólnie cały czas dotykam wszystkiego, co się tylko da, nie? W tym samochodzie. Po prostu nierealne dla mnie, żebym mógł podróżować. Nierealne. Na razie. Okay. So what is this actually for? First of all?
That's your volume.
Aha, just volume, okay.
And you've got your ambient lighting settings, so you can change the ambient lights, you can change this strip light as well as the lights across here.
Okay.
So you've got the full roof.
So the dark finish is an option, or is it?
So no, so this is all of them have the same finish.
Aha, I thought it's different one on your display.
So it's just no, that's the interior. So the exterior, the colours you can change, and then this roof will then open as well.
Aha. Nice. Amazing. Okay. So you said there is a mode from eco to snow mode. Is 7, 6 modes?
Yeah. So
How you could do it? Aha, that's the control.
Normal mode.
you've got these across here.
Off-road, sand, snow, sport, normal. Okay.
Okay. So you've got large compartment areas just in here.
There's any charging point for like phones?
So you've got what? So you've got wireless charging point just on this side, and then underneath here you've got USB and USB-C, as well as your 12 volt. And obviously you've got large storage area.
Okay.
You've got a vent on here, so if you're using the aircon in the summer, it'll blow cold air into here, so you can keep things cool.
Aha, amazing.
So if you put your hand on the sides and that now, you can feel how cold it gets in there.
Yes, it feel cold. Yes, pretty cold. So almost like a fridge.
Yeah, that's it.
Okay.
As I say, so you've got your settings just at the back here for the rear passengers. So you've got the heated seats and the cooling seats.
Okay.
And then on the screen here, so you've got heated seats and ventilated seats in the front. You've got the heated steering wheel. The car's also got an air purifier, so it's always monitoring the air quality in the car.
So you're changing additional filter in it, or?
So it's got, so yeah, it works off these set filters on there. But what it will do is, even if you're vaping in the car, it will pick up the air quality and will adjust it. So, or if you're behind a big lorry and you're getting quite a lot of fumes in it, so It automatically adjusts and put the air filter on for you.
Automatically. Okay. Amazing. So we can come back then. Eva, can you hold this for a moment?
Yeah.
Like this? Okay. So you just drive and straight?
That's it, yeah.
Okay. It's still eco mode, yes?
It's a normal mode. I'll put it in eco. There you go.
No.
Eco mode.
But driving in eco mode, to be fair, with the power the engine has, you don't really need to be anything more than that. We go right here.
So what will be the cost of petrol, like day, weekly use or monthly use?
It all depends on how you use it, whether you're going to be charging the car up. So average, you get, sort of mid 40s to 50 miles to the gallon on longer journeys.
That's really good.
As I say, if you're charging it up, you get up to 80 miles of pure electric. So if you've got the option to charge it and you're only doing shorter journeys, you're pretty much going to be using no fuel at all.
That's very good option, hybrid. I'm a little bit concerned still about the space, but all the rest looks really good. I'm actually surprised.
What's quite a nice feature as well with this one, so if you've got like sunlight in your eyes, but it's coming from both sides, pull this one across, so you can do that one, and then you've got a secondary one here.
Okay, that's really cool actually. I like this option. <laughs>
So like days like today where you got that light there, you can actually close off from both sides without having.
Eva, it's something for you.
Otherwise, you're constantly doing this when you're driving, because you go round a corner and you're trying to clear it out.
That's actually cool. I'm a little bit surprised. The first feeling was like the car is not definitely for me. But after the small test drive, I have slightly different feeling.
<laughs> So you've got memory seats, obviously, in the driver's side electric. Both driver and passenger are fully adjustable. You can, as a driver, you can adjust the passenger seat from this side here. So if the passenger is struggling to try and move their seat, you can move it for them.
Okay. So and this one is the Omoda 9.
Yes.
There is any option like to change the front seat, for example, to make wider? Because when you sit in, I just feel as well they squeezing me, my bump <laughs> physically.
Oh, okay.
So I just maybe through the time we'll just
So yeah, the lumbar that you should be able to adjust.
How you adjusting? Up and down or left and right?
So it'll do both. So
Okay, I follow now. Yeah.
So we're going to go left out here.
Okay, that's definitely someone can use to this, yes. Just mainly the head, the space of my knee. When I drive a van, I have always space around my legs, yes.
Yeah, that's it.
So that's the feeling physically, yes.
<laughs> What do you do for work?
Now, I'm a builder.
Oh, okay.
So I drive slightly bigger car every day. But it's very quiet, I would say. Very, very. No sound coming from outside physically, yes.
No, so you've got double glass on here, so it's stuff, so it helps to reduce road noise.
And what is the sound system like? Can you switch anything?
Yeah, so I'll just put the
Moana?
Oh, it's my daughter's music, so it's fine, Yeah.
So you drive to home this one? So
It can be Moana, isn't it?
That's the maximum of the sound?
So I've just turned it down.
How is the bass on the...
So you can adjust it. So you can play around so obviously depending
So what is the setting now on this car?
So is it sort of bassy music you listen to? Is it more bassy music you listen to then? Is It?
Yes.
What's a good... 2 seconds.
Rafa, I've stopped it now, okay?
Okay.
It's different when you drive it, isn't it?
Mm-hmm.
Yeah. I feel the rain coming down on me.
I'm trying to find something that's got a bit of bass in it, so
When the sun gon' shine, gon' shine.
You might have to just
Keep left or yes, yeah.
My Lord, my Lord.
Hold that.
Somebody help us all.
<laughs>
You know. Dear Lord, can you
It's okay.
If you can, it's alright, 'cause
Ogólnie jestem trochę w szoku.
No, jak się
Nie, tak powiem wam, że komfort jazdy jest w miarę do zaakceptowania. Dalej uważam, że jest bardzo miejsca mało dla kierowcy.
Ale wszystkie te gadżety, pierdoły są przemyślane,
No oni kupują, tak, no przemyślane. No fakt, że pojechał cichutko tam. Samochód warty uwagi, ale nie dla takiego chłopa jak ja.
Szkoda, szkoda nerwów, bo tego nie poprawicie, słuchajcie, nie zrobicie nagle tam więcej miejsca w samochodzie. Kamer, pierdół, to jest piękny naprawdę samochód. Choć uważam, to jest kwestia, no, wiecie, każdy ma swój jakby ten gust, nie? Ja uważam, że dla mnie jest za mało miejsca. Fajny, przyspiesza to, tamto, bajery nowe, szmery, kamery 540.
Na te bajery oni kupują ludzi, bo jakość nie jest dobra, nie?
Tak. Cena ostatecznie, słuchajcie, prawie 45 tysięcy, wersja podstawowa, 500 funtów miesięcznie. To uważam, że za te pieniądze w Anglii spokojnie możecie dostać inny markowy pojazd. Może nie wiem, czy mam jej gadżetów, nie mam zielonego pojęcia, ale uważam, że standard jakościowo będzie trochę klasę wyżej. Ja to tak widzę. Także na razie tyle ode mnie. Dziękuję, pozdro. Omoda, Omoda, <laughs> jeżeli chcesz samochód, który pachnie Timu, kup Omodę.
Ja też powiedziałam im ostatnio.